Zdziwienie i zaskoczenie to dwie postawy, które dla mnie w sposób szczególny wypływają z dzisiejszej Ewangelii. Ewangelii, kiedy widzimy Jezusa Chrystusa spotykającego swoich uczniów i mówiącego do nich o sądzie ostatecznym, o tym, jak On jako król zgromadzi jednych po prawej, drugich po lewej stronie. I wydaje się, że ci, którzy są po jednej i po drugiej stronie, zgromadzeni przez Chrystusa na sądzie ostatecznym, są mocno zaskoczeni. To jest coś, co ich wspólnie charakteryzuje. Są zdziwieni. A jednocześnie to zdziwienie i to zaskoczenie jest radykalne, radykalnie różne u jednych i u drugich. Do jednych mówi: siądźcie po mojej prawicy, bo byłem głodny, daliście mi jeść, byłem spragniony, daliście mi pić, byłem chory, odwiedziliście mnie. I podsumowuje Jezus: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, uczyniliście dla mnie. A do drugiej grupy mówi: byłem głodny, a nie nakarmiliście mnie. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem chory, a nie odwiedziliście mnie. I do tej grupy mówi Jezus: cokolwiek, czegokolwiek nie uczyniliście jednemu z tych moich najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili. I z pewnością te grupy musiały być mocno zdziwione. Dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? Kluczowym jest tutaj zdanie, czego nie uczyniliście dla moich najmniejszych, tegoście dla mnie nie uczynili. O co tutaj idzie? Idzie o to, że tak naprawdę sąd ostateczny, na którego, na który każdego z nas powoła Jezus Chrystus, będzie sądem z miłosierdzia, będzie sądem z relacji do drugiego człowieka, będzie sądem tego, jaki jestem wobec bliźniego albo jaki nie jestem wobec drugiego człowieka. O to idzie Panu Jezusowi, o to, żeby wiara nasza była bardzo połączona z uczynkami, by nasza, nasze adorowanie Chrystusa, nasze mówienie o Nim, a przede wszystkim nasza modlitwa były połączone z czynami, by czyny nasze wypływały po prostu z wiary. I święty Jan w swoim liście powie, że Człowiek, który mówi, że kocha Boga, a nienawidzi swojego bliźniego, jest w wielkim błędzie, że taka wiara jest po prostu fałszywa, jest nieprawdziwa. Idzie o to, abyśmy w naszej codzienności, w naszym życiu łączyli to wszystko, co wypływa z wiary, nasze akty, naszą modlitwę z codziennymi postawami, z postawą miłości do Boga i do bliźniego, z postawą miłosierdzia, z postawą zauważania biedy drugiego człowieka. I nie trzeba tutaj patrzeć od razu na cały świat, wystarczy, że zobaczymy na naszych najbliższych, na męża, żonę. Wystarczy, że zobaczymy na środowisko szkolne czy też akademickie. Wystarczy, że spojrzymy na naszą wspólnotę zakonną, w której żyjemy i zapytamy siebie, co możemy dla tych moich najbliższych, co mogę dla tych moich najbliższych zrobić. Jak mogę tutaj wypełniać miłosierdzie. Zaskoczenie i zdziwienie, coś, co charakteryzowało słuchaczy Jezusa. Słuchając i dokonując refleksji dzisiejszej Ewangelii, wzbudźmy sobie intencję, aby czas Wielkiego Postu, który, w którym cały czas trwamy, był takim czasem, gdzie będziemy umieli w sobie łączyć postawę miłosierdzia z postawą wiary. I prośmy gorąco Jezusa Chrystusa, abyśmy my kiedyś u końcu, u progu naszego życia nie byli zaskoczeni, nie byli, nie byli zdziwieni tym, po której stronie On nas postawi.